Czwartek, trzynasta zero siedem, żeby być dokładnym. Zaczynamy kolejny dzień. Znaczy, dzień już zacząłem od ósmej rano. Już mieliśmy tutaj nagrania, więc lampy wszystkie porozkładane na green screenie. Parę rzeczy ciekawych obgadanych i mam nadzieję, że część z tych pomysłów uda się jakoś dokładniej rozwinąć. Właśnie dostałem komentarz. Ziemniak na dragach. Się zastanawiam, czego on dotyczy. O, jeszcze paczkomat. Muszę iść odebrać pączkowi. Miałem iść ogólnie teraz do pracy, przejść się przez miasto, złapać jakiegoś timelapsa, ale zaniosę pewnie wszystkie rzeczy jutro. Dostaję którąś już z kolei wiadomość, bo sobie teraz siedzę i odpisuję na fanpage'u na wiadomości, którąś z kolei, czy mógłbyś podać mi na przykład pięć faktów o sobie, o których inni nie wiedzą, ale nie są zbyt prywatne? Tutaj tak cytując. A takich wiadomości, no zazwyczaj jak robię ten, to zbiorcze odpowiadanie, pojawia mi się przynajmniej... Ja nie rozumiem, skąd się wzięła i zrobiła taka straszliwa mania na robieniu, robienie pięciu faktów o danym youtuberze. To jest dla mnie takie... Pff. To jest rzecz, która mnie rozpierdziela po prostu. Siemanko, ziemniak, słuchaj, muszę się z tym zgłosić do kogoś, coś na tym zla, bla, bla, bla. Łap tutaj trzy zestawy morele i wszystko spoko, chciałem zacząć odpisywać, a tu się okazuje, że to jest użytkownik Facebooka, czyli ktoś zrobił konto tylko po to, żeby zadać pytanie? Możecie się zapytać twórców, może wam powiedzą, a może wam nie powiedzą. Twórcy nie są po to, żeby do nich zadawać bez przerwy tego typu pytania, bo to nie leży w ich interesie, żeby na te pytania odpowiadać bezpośrednio. No kurczę, zwłaszcza, że takich pytań się pojawia u mnie przynajmniej pełno właśnie dotyczących sprzętu, a ja nie znam wszystkich absolutnie płyt głównych, kart graficznych. Jest wielu twórców, którzy mają stricte poświęcony kanał, poświęcone kanały tylko i wyłącznie jednej danej rzeczy. No cóż, może czas przestać odpowiadać na pytania. Na pewno odpowiedzi, na pewno wiadomości będą kierowane, żeby napisać na forum, dlatego że jeżeli ktoś chce uzyskać dialog, to też niech trochę przedstawi swojej inwencji twórczej, no bo ja też niejako przyglądając te wszystkie zestawy staram się chociaż trochę liznąć tej wiedzy albo odpowiedzieć na dane pytanie, posiłkując się pewną wiedzą, którą też muszę w danej chwili zdobyć. No bo wiecie, nie wszystko leży w głowie i nie o każdym modelu aparatu, czy nie o każdej lampie wie się absolutnie wszystko. Ale ten ziemniak narzeka. Nie. Słyszałem wczorajszego samego siebie, że powinienem chociaż trochę zażyć aktywności fizycznej, to też byłem w sklepie i kupiłem same słodkie rzeczy. To jest kolejna wiadomość, ziemniaku, za tydzień. Masz przestać jeść tyle słodkiego żarcia. A oprócz tego złapała mnie spora wena. Po pierwsze, ten mikrofon nie chce mi działać, coś się z nim rąbie, więc będę musiał go odesłać. Ale uwielbiam ledy i teraz chciałem zaprezentować. Uwielbiam ledy w każdej możliwej postaci. Wszystko, co świeci.
Dlatego tutaj zebrałem kupkę swoich LEDów. Kupkę LEDów mam też na stole i zamierzam zrobić filmik, który nie będzie filmikiem, jakimś mega poradnikiem o LEDach, tylko takie nie wszystko o LEDach. Opiszę po prostu LEDy, jakie mam tutaj ze sobą. Dlaczego? Dlatego, że yy, jako taka ciekawostka po prostu. Yy, dużo osób się pyta, dużo osób widzi różne zestawy, a ja na przykład między innymi kupiłem ostatnio zestaw z diodami R G B. Dosłownie trzy różne diody. Czerwona, niebieska, zielona, które są na jednym pasku i nie działają tak samo jak diody R G B, gdzie jedna dioda jest pojedynczym pikselem R G B. Dlatego chciałbym to po prostu opisać, tak ułożyć. Może coś fajnego wyjdzie na główny kanał. Ziemniaku, nie graj w tą grę. Przyszły mi właśnie półki, znaczy przyszły, muszę po nie iść dopiero do stolarza. I to są półki, pod które będę montować ledy. Dużo pracy, koniec ze Slitherino. Powiem tak, jednak za dużo było tych półek i były zbyt ciężkie, żeby samemu sobie z tym poradzić, więc zadzwoniłem do taty, a on mi pomógł to przewieźć samochodem. <laughs> Dobra, teraz muszę skończyć materiał o LEDach, a jak jego zrobię, to będę mógł zacząć robić materiał na temat półek. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego na kanale. Jeszcze jedna dygresja, jak kupujecie półki, chcecie mieć frez pod ledy, zawsze weźcie sobie dodatkowy milimetr miejsca, bo tak jak spojrzymy tutaj, <laughs> te ledy za bardzo nie chcą się mieścić, chyba że na wcisk. Więc takie trzeba będzie ustawić. Jeden plus takiego rozwiązania jest taki, że nie trzeba będzie używać kleju. Łapka w górę. Minęła już dwudziesta i zawsze to jest śmieszny moment, bo gaszę wszystkie światła, zostawiam tylko kulę, tylko stanowisko jest oświetlone. Będę zaczynać streama, tylko że dzisiaj muszę naprawdę względem siebie być odpowiedzialny i tego streama zrobić rzeczywiście do planowanej godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. Ja ustawię wszystkie programy do streamów i będę go odpalać. Jedyny problem jest taki, że coś z tym mikrofonem dynamicznym mi się stało. Zresztą widzieliście na streamie, że pokazywałem, że mi ten port zaczął wyskakiwać i on się nie trzyma luźno. Coś jest z nim ogółem nie tak. I teraz jak jest podpięty ten mikrofon, to on straszliwie szumi. Stąd też będę streamować dzisiaj na pojemnościówce i będzie znowu słychać, jak skrzypi mi podłoga w całym mieszkaniu. I jeszcze co ja chciałem powiedzieć w ogóle, że będziesz na regatach na Mazurach, będzie można z tobą zdjęcia, Ga- Galwik, będzie można wszystko, znaczy prawie wszystko będzie można, bo jak powiem, że wszystko, to ktoś powie, że dobra ziemniak, zrobię z ciebie podpórkę na swoje stopy. Masz się położyć i będę trzymać na tobie swoje stopy przez godzinę. I to byłoby bardzo niezręczne, więc może nie, że wszystko, tylko śniący na jawie chciał być we vlogu. To jest we vlogu. Natomiast vlogi bawią i uczą i tym samym po raz kolejny odpaliłem streama i nie sprawdziłem, jaki mam tytuł, więc po raz kolejny jest Ziemniak F M, wieczorne piwko z ziemniakiem. Ale zaraz zmienię Nazwę i mam nadzieję, że za tydzień, ziemniaku drogi z przyszłości, będziesz pamiętać te rzeczy. Żeby sobie zapisać na przykład, jak już popełniłem parę razy ten błąd, to jest źle. O rany, tyle osób też chce? Dobra, no to w takim razie... Dobra, to łapiemy. O, zgłosiło się więcej chętnych do vloga. Ale dobra, wracajmy w takim razie do prowadzenia live'a, a niekoniecznie vloga, bo to jest, to jest stream, to nie jest vlog, to jest zupełnie inne, <laughs> zupełnie inne wydarzenie. <laughs> Nie mogę, nie chcę brać tego aparatu stąd. Dobra, dobra, już, już, cięcie, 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 cięcie. Ej, jak tu nie być wesołym podczas vloga? Te vlogi mnie aż za bardzo nastrajają pozytywnie, a potem nie mogę spać. Dlatego dzisiaj będę montować materiał. Znaczy mon- montować, będę go dzisiaj składać. Nie składać, nagrywać, no, mniejsza. Kurczę, w czasie przerwy, bo jest teraz reklama, zrobiliśmy rajd do Marcina. Miał czternastu widzów i teraz patrzcie, Marcin, Marcin wystaje poza ramkę. Kurczę, <laughs> jakie to jest, jakie to jest wspaniałe. Ja się, tak jak się Marcin cieszy straszliwie szczerze, tak samo ja się straszliwie cieszę w tym momencie. <laughs> Aż musiałem wstać. Stream się wywrócił. Stream ostatecznie był do drugiej. Kurczaki. Miał być do dwudziestej drugiej, ale w planach było, że nie ma być streamów później niż godzina druga. A że był do drugiej, to można powiedzieć, że to jest jakiś mały sukces. Gorzej, że nie zrobiłem ani materiału o półkach, ani o LEDach, tylko streamowałem. Tylko że ten stream zapadnie na zawsze chyba w moją pamięć. Wiecie dlaczego? Było jedno słowo kluczowe. Ełełełe. <laughs> Druga trzydzieści. Mimo że nie udało mi się zrobić wszystkiego, co miałem zaplanowane, to ten stream był pff, taki. Aż chyba ściągnę nagranie z niego, po prostu wytnę fragment i będzie on na grajdołku, bo był genialny. A zaczęło się od drobnego, niewinnego ełełełe. Dobrej nocy, chociaż nie, bo jest zaraz po szesnastej, jeżeli będę trzymać właśnie taki cykl wydawania. Do następnego. <laughs> Jednak nie. Druga pięćdziesiąt sześć. Albo moje życie, chociażby dlatego, że w tym momencie robi się na zewnątrz jasno, a jeszcze nie spałem i mam wielki dylemat. Czy iść spać, czy spróbować się rzeczywiście przedstawić. Przedstawić, nie przedstawić. Tia. Piąta czterdzieści pięć, dwa vlogi to kurde, ja bym chciał iść spać, ale mi się nie chce spać. Teraz będę leżeć, dopóki nie zasnę, to sobie obiecuję. Albo chodzi o ten ruch, zapomniałem o ruchu. Dzisiaj nie zrobiłem ruchu, mimo że widziałem wczoraj vloga, żeby zrobić ruch. Nie poćwiczyłem, może to jest wszystko tego wina. Ale taniec suba na streamie chyba się też liczy. Dobranoc. Ha! Płynanoc. Ha! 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 <laughs> Ja chcę spać jak człowiek, a nie jak się robi jasno na polu, że mi się chce wtedy spać z automatu. Chociaż taki imprezowy trochę tryb życia wychodzi na to. Hmm. I spać o szóstej. Wstać po południu, żeby zacząć kolejną imprezę. Kiedyś tak się robiło.